Masz czas? Chcesz dorobić dodatkowe pieniążki na wakacje, na rachunki, na jakieś inne wydatki? Serdecznie zapraszam Ciebie do nas do Avon. Wypełnij rejestrację jeszcze dziś i zostań konsultantką, aby móc kupować taniej dla siebie lub sprzedawać innym kosmetyki Avon przez katalog, przez sklep internetowy, przez digital brochure, jak chcesz, Ty decydujesz, a od każdej sprzedaży zarabiasz od 15% do 32%. Każda z Was ma do wyboru przy zapisywaniu się, zakładaniu konta wybór startera malutkiego za 10 funtów, gdzie dostaniesz tylko pomadeczkę w prezencie i do tego aż 30 katalogów, lub duży starter, gdzie znajdziesz 11 kosmetyków, 2 perfumy w tym, kosztuje 30 funtów i do tego gratis od Avon jeszcze naszą nowość, nową pomadkę Hydra Matte Lipstick. I do tego, uwaga, uwaga, 60 katalogów, abyś mogła zacząć prężnie swój biznes. To naprawdę jest bardzo dobra oferta. Szczerze Ci polecam. Ja kiedy zaczynałam swoją przygodę z Avon 8 lat temu, miałam tylko 20 katalogów do dyspozycji, ale i tak zrobiłam swój target i jestem tutaj dziś i zarabiam w ten sposób na życie. Dlatego polecam Tobie, jest to świetny sposób, jeśli masz tylko czas, lubisz się angażować, lubisz kontakt z innymi ludźmi, rozdawaj katalogi, zbieraj zamówienia lub reklamuj swój sklep online i otrzymuj zamówienia tą drogą. Tak też można zarabiać. Szybko, łatwo i przyjemnie. Naprawdę warto. A jeśli nie, to możesz nawet dołączyć do nas do Avon i sama dla siebie kupować taniej kosmetyki, jeśli je lubisz. Zawsze z każdej ceny, którą widzisz w katalogu, masz 15% upustu. Czemu więc nie korzystać? A dla każdej konsultantki, która dołączy do mnie dziś do końca miesiąca, czyli tylko do końca kwietnia, mam jeszcze dodatkową niespodziankę. Jest to ulubiony przez wszystkich perfum Perceive w wersji XXL, czyli bardzo duży. Dostaniesz go w prezencie, jeśli dołączysz do mojej grupy, wykonasz target, czyli osiągniesz poziom gold przez swoje pierwsze 3 miesiące pracy w Avon, to ten prezent będzie dla Ciebie. Ten perfum, duży perfum Perceive dla Ciebie jako niespodzianka i podziękowanie za Twoje zaangażowanie ode mnie. Więc co? Masz ochotę? Chcesz spróbować? Zapraszam serdecznie. Pamiętaj, że z Avon możesz zawsze rezygnować. Nie ma żadnych ukrytych kar, kosztów czy innych jakichś dziwnych, dziwnych rzeczy. Możesz być, możesz korzystać, możesz polubić Avon i być częścią tego, czego częścią jestem ja. Zapraszam serdecznie.